Proszę pana, nas było pięcioro, bo ja wychodzę ze Schabów, tam z tamtej wioski, tylko przyszłam tu do męża. I, i była też kuchnia taka i placki ziemniaczane smażyli się na, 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 mama smażyła na tym blacie, a później, wie jakie to byli bieda, bieda kiedyś, to nie dzisiaj.
Na blatach.
I później kładła w saganek i tam troszkę co okrasy czy czego i strząkiwała i nasz pięcioro się dało i, i dwoje ludzi, to tylko się mówi, to tyle, to nie tak było jak dzisiaj.
Ojej.
Dzisiaj to te prawnuczki, oni, żeby jem to powiedzieć, my mamy pięć, pięć prawnuczki. Pięć prawnuczki, ja mam dwanaście, trzynaście lat prawnuczkę, trzynaście lat mamy prawnuczkę, nie wnuczkę, tylko prawnuczkę mamy.
No to kupa lat, no co to tu gadasz?
A jesteśmy po ślubie pięćdziesiąt dwa lata.
Po prostu...
sześćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa.
Co ty tu gadasz?
pięćdziesiąt dwa.
sześćdziesiąt dwa.
O tak, rzeczywiście, bo sześćdziesiąt dwa, dobrze.
Pani Leontyno, sześćdziesiąt dwa.
Tak, sześćdziesiąt dwa, patrzeć. To, ale zobaczy, jakie, ja, patrzeć, ile z dwóch osób, z dwóch osób ile się narobiło.
O, a dajcie spokój, to to... Ja, jaki...
Jaka rodzina jest?
Zapal światło, światło zapal.
Ja, nie, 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 trzeba, bardzo piękne drzewo.
O, no to, to wnuczki, to wnuczki zrobili.
Ktoś, kto wymyślił... O, pani Leontyno.
Tak, tak.
Jo.
Ród, ród Moczulskich nie, nie zaginie.
Nie zaginie, nie, nie, nie zaginie. Ale niech pan powie, że ja wychodzę z domu Koc i dwie córki wyszło za Koca. Jedna ma nazwisko Koc i druga ma.
I druga ma.
Jeden z Zielonki Koc, a drugi z Rodziszewa. I tak, że to, to jest wyjątek, żeby tak się zdarzało, takie nazwiska.
O, jaka... A dajcie...
Tak, to się zdarzało.
Ale historie w tych w Niemyjach Nowych.
Tak, tak.
Ludzie drodzy, toż to nie do opisania.
A wiecie, no to wiecie.
Do tego w żadnym przewodniku nikt nie, się nie dowie.
Tak.
My w życiu, rozumiem, się nigdy nie pokłócili. Nieraz pogadali sobie tak jak trzeba, ostro, rozumiem. Ale żeby,
U nas nie było.
żeby nocy może tym sobie, potem tym sobie, nie, nie było tego w życiu. Było u nas, nieraz poharkał się, no ale wie, ale to tylko
No to cię to różnie bywa.
Zawsze do siebie z szacunkiem, prawda?
mowa tylko.
Tak, zawsze.
Tak.
U nas tak nie było, tak.
Tam nie było mowy.
A może
Panie Józefie, pan tutaj się urodził?
Tak.
osiemdziesiąt siedem lat w Niemyjach Nowych.
Tak. trzydziesty ósmy rocznik.
trzydziesty ósmy rocznik. Kawał, kawał swojego życia.
O. Ja taki postawił, i mam taki. Tylko tutaj, panie, to... O. Tak.
Ole warsztacik, proszę państwa.
Takie sprawy było.
Cuda z drzewa.
O.
Stoły, krzesełka, taboreciki.
Tak, tak, tak.
O, nawet ozdoby na, na ten.
Robił, panie, na, na, na kwiatki te eleganckie, wszystkie to, te sprawy.
No robiło się, no bo, ale no, musi to już prędko się rzuci, bo to...
Bo to...
Ja mam mało wiodra wsadzone.
Ci... Mhm.
To jest wiesz, taki człowiek.
Panie Józefie, pan pokaże, o jakie rączki wypracowane. Dajcie spokój. Dużo pan pracował.
O, panie, ja już od, chodził do szkoły, to trzy hektary łąki skosił.
Ciężko po...
Miał e, <laughs> trzynaście lat.
Ojej.
Ojciec był chory, rozumie, a nie było kogo nająć. I ojciec kosę poklepie mnie i ja pójdę na błota. Trzy hektary łąki.
A, dajcie spokój. I to małe dziecko, nie? Można...
No ale no, ja ci chłop, no panie, no. trzynaście lat.
A du- dużo mieliście rodzeństwa?
Było nas dwoje, siostra i ja.
Dwoje.
O. Tak.
Aj, to trudna praca fizyczna w ogóle.
Tak, no to,
Robienie w drzewie to...
to wyblarka miałem tam długościówkę, ale się popsuła, już nie ładuję, nie będę, już, już nie będę robił tam.
A, a kiedyś pracę pana Józefa można było na dożynkach, na jarmarkach, nie? Ku...
Tak, tak, no zajeździł pan z, z tymi towarami.
Z towarami.
Tak, no. Jak nie.
A teraz, teraz już...
A teraz już nie, już nie, ja mam tam te parę, co, co raz jak ktoś kupił, rozumie, przyjdzie i...
Ale zawsze do pana można zajechać, nie?
A pewno, że można, tutaj.
Do tych nie, nie, nie myje nowe, proszę państwa, do pana Józefa dwadzieścia osiem i kupicie co chcecie.
No, dwadzieścia osiem. No to, no tak, no to co będzie, to, to teraz to wie, wziąć się na Biernątach robi, to jest ta sprawa.
Aha.
Tacie, on tam stoi, kurna, już teraz rozumie, już on całkiem, no młody chłop, no to nie, to, to robi.
Panie Józefie, pan poopowiada, jak się wasza wioska zmieniła. Tak jak kiedyś, a teraz.
Panie, umniejszyło o pół ludzi. Nie daj Boże się zmieniło. Tutaj oto tu nie ma wcale. Tam jeden siedzi, tam e, drugi, rozumie.
Nie.
Tu nas dwoje i fajrant już będzie, rozumie, tu tam następne het. E, no może czterech, pięć e, domy puste. No to o czym to mówić, panie, co się zrobiło. A młodych e, przeważnie wszystko wyjechało. No,
Ale piękne macie te stodoły. Co tutaj trzymaliście?
no to, to wszystko było, było bydło. Było pięć, sześć krów, rozumiem, u mnie było. I się pływało tutaj po tych stych, a tam się składało.
Aha.
O. Ja, to już ja to już stawił wszystko, jeszcze ojciec postawił pół tych, było postawione za ojca, to i potem ja dostawił. To, to wszystko i dom postawił ja.
Mhm.
Co? No i tak.
A cisza i spokój tu u was, tu w ogóle.
No to panie, to jak nie ma ludzi, no to co? Tutaj u nas to tylko ten tutaj Jurek, on te widło sprzedaje, kupuje. To tutaj wcale u nas ruch jest, to choć się tam oknem wyjrzy, to, to ktoś jedzie, to <laughs> choć troszeczkę przerwie.
No, no, no rozumiem, choć, chociaż trochę, no. Trochę przerwy.
<laughs> No,
I dla, dla, dla was też ciekawie, fajnie, no.
no o to chodzi, tak, no.
A kiedyś takie ławeczki były, nie?
No ale a, pewno, że tak, no.
Wesoło było, nie? A.
Tak. <laughs> No. Przepadło już, takie tak życie płynie. Oj, ja...
Panie Józefie, ale co, szybko minęło te życie? Szybko to minęło?
No dla mnie to tak bardzo, ja wiem, panie, bo ja jak tego, to ja, jak nastał, było kryte wszystko słomą. Jak to te słomy zwalali, rozumiem, to ja się łapnął za te daszki. I zakrycie, i kry, ternitem krył. To ja rzadko u kogo tutaj u nas również w okolicy nie robił tych spraw.
To w promieniu czterdziestu kilometrów to pana robota.
Tak, tak. Oj, ja u ludzi tutaj, a ja jest pod Warszawą, w Zielonce różne potem, bo tam e, e, ta, to, to ja robił, bo te bozeria nastała, rozumiem, w domach wybijał te bozerie, robił te bozerie u siebie tutaj, rozumiem, i woził zem, e, miał samochód z przyczepą, <laughs> rozumiem, z przyczepką.
Była praca.
I nakłada te przyczepy, jak się tam, no przychodzili to chłopaki z tych lat od nas stąd, z terenu, a mieszkają już teraz tam za Warszawą, no i ja jeździł, no i gdzie robił, no i to żonka tutaj sama, to żonka też się wymęczyła, teraz już jest,
Mhm. Mhm. Kiedy brał pan ślub z małżonką? W jakim roku?
już jest sześćdziesiąt dwa lata po.
sześćdziesiąt dwa.
<laughs> Tak. I córka w, szko w szkole w Rudce, nie w Rudce, tylko tu tam w Radzisewie uczy, rozumie, i już ona na rentę idzie latoś. O.
O,
No to już nie jest źle. <laughs> Tak.
nie jest źle.
O.
Pięknie tak słyszeć, że pan jednak tak miło wspomina, no.
No. No sześćdziesiąt dwa lata po, po ślubie.
Panie Józefie, a pamięta pan coś, jakieś takie wspomnienie, takie szczególne w pana życiu? Coś takiego, co pan zapamiętał?
No to jest, wie, no, zrazu ja e, miał harmon, grał, jeszcze i po weselach <laughs> grał i tak.
Grał pan? <laughs>
<laughs> Był muzykant na akordeonie.
Ale na jakim instrumencie?
sto dwadzieścia, panie, nie było tu gdzie kupić, to ja kobyłę takie sprzedał eleganckie, bo miał, rozumiem, dwoje koni, sprzedał i za tę kobyłę kupił ten harmoń.
O,
To kosztowało dużo w tym czasie, ogromnie.
majątek.
Nie było gdzie u nas kupić. A ja kupił, nie to elegancka była harmoń sto dwadzieścia, Weltmeister, stał, się grało.
O, ale panie Józefie, jak kiedyś zabawy czy wesela, to nie to co dzisiaj. W domach się robiło.
Ale przeważnie, no bo tutaj u nas nie było, tylko po domach. Ale To się szło, się szło i, i co, co niedzielę się grało, bo to tu nie w tej wsi, to w tej. I tak robili. I w tej, i nasze dziewczyny pójdą tamte, tamte przychodzą tutaj do nas.
Aha.
I tak tutaj na, na całości, jak tu chodzi.
Ale panie Józefie, ale i śpiewali, nie? Wioska.
Ale tak, tak, tak.
Śpiew było słychać w całej wiosce.
<laughs> Tak.
<laughs> Oj, to...
<laughs> Tak.
Panie Józefie, ma, ma pan jakąś taką pamiątkę, jakiś stół, ławę, co może pokazać, co sam zrobił?
To mam w domu. Mam, pokażę coś, zobaczcie.
No zobaczy, to taka piękna... O, ale pan w dobrej formie jeszcze. Wie pan? Szczupły.
Nie, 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 to ja tak, panie, to, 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 to,
O, jak na swoje lata, to wie pan, to naprawdę jestem... O, jeszcze studzienka jest, proszę państwa.
tak, tak.
O, jakie pięknie.
No. Chyba ta taka ława była kiedyś tam, no, to lepsza taka ława.
A jaka piękna.
Tak, a tutaj już zobaczy, to pokażę. To pokażę.
O, pana Józefa praca własnych rąk.
Przyjdź proszę trochę. Tylko tutaj się nie... O.
Dzień dobry, dzień dobry.
Weź, weź. O. To panie.
O, i to jest pana Józefa piękna praca, jaki stół.
O.
Z jakiego to drzewa?
Sosna.
Sosna.
O. I, i wszystko to ja robił sam.
Krzesła. I wszystko pan Józef.
Tak.
No, proszę państwa.
Tam taka.
Yy, no, wiadomo, no.
<laughs> Co to jest?
Pamiątka.
No.
Ale jeszcze piec. To działa?
<laughs> Działa. Tylko nie.
O, to takie, takie piece to...
Ale bardzo dobre.
I tu pana Józefa piękna praca.
Tak, tak.
O, na lata, to i na lata.
To, to,
Do końca tego wytrzyma.
to gwarantuję, to na lata tam, aj no. I tu, te sprawy wszyscy tutaj, to, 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 to wszystko kupione było. To, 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 a tam to wszystko ja, ale to sufit i wszystko, rozumiem, to ja wszystko sam robił to.
Mhm. O, proszę państwa, sufity.
Tak, to drzwi, wszystko, okna, to, to wszystko było.
Aj. Drzwi, okna. Pani Leontyno, ja powiem dla pani szczerze, bo ja zawsze jestem szczery. Ja pierwszy raz się spotykam z takim imieniem.
Tak, to i w szpitalu Leontyna to nikt nie wiedział, jakie to imię. Jakie to imię? Mówię, że kiedyś prababcia miała i to później tak ochrzcili. A tatusia siostra miała osiemnaście lat i zmarła i się nazywała, to babcia prosiła, że pamiętaj, mama Józia, to żebyś ochrzciła Leoncia. No i ochrzcili, <laughs> i ochrzcili.
O.
Proszę pana, nasz było pięcioro, bo ja wychodzę ze Schabów, tam z tamtej wioski, tylko przyszłam tu do męża. I, i była też kuchnia taka, I placki ziemniaczane smażyli się na, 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 mama smażyła na tym placie, a później, wie jakie to byli bieda, bieda kiedyś, to nie dzisiaj.
Na blatach.
I później kładła w saganek i tam troszkę co okrasy czy czego i strząkiwała i nasz pięcioro się dało i, i dwoje ludzi, to tylko się mówi, to tyle, to nie tak było jak dzisiaj.
Ojej.
Dzisiaj to te prawnuczki, oni, żeby jem to powiedzieć, my mamy pięć, pięć prawnuczki. Pięć prawnuczki, ja mam dwanaście, trzynaście lat prawnuczkie, trzynaście lat mamy prawnuczkę. Nie wnuczkę, tylko prawnuczkę mamy.
No to kupa lat, no co to ty gadasz?
A jesteśmy po ślubie pięćdziesiąt dwa lata.
Po prostu
sześćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa.
Co ty tu gadasz?
pięćdziesiąt dwa.
sześćdziesiąt dwa.
O tak rzeczywiście, bo sześćdziesiąt dwa, dobrze.
Pani Leontyno sześćdziesiąt dwa.
Tak, sześćdziesiąt dwa, patrzeć. To Ali zobaczy,
O,
<laughs>
a dajcie spokój, to to...
jakie, ja, patrzeć, ile z dwóch osób, z dwóch osób ile się narobiło.
Jaki...
Jaka rodzina?
Zapal światło, światło zapal.
Ja, nie, nie, nie trzeba, bardzo piękne drzewo.
O, no to, to wnuczki, to wnuczki zrobili.
Ktoś, kto wymyślił... O, pani Leontyno.
Tak, tak.
Jo.
Ród, ród Moczulskich nie, nie zaginie.
Nie zaginie, nie, nie, nie zaginie. Ale niech pan powie, że ja wychodzę z domu Koc i dwie córki wyszło za Koca. Jedna ma nazwisko Koc i druga ma.
I druga ma.
Jeden z Zielonki Koc, a drugi z Rodziszewa. I tak, że to, to, to jest wyjątek, żeby tak się zdarzało, takie nazwiska.
O, jaka... A dajcie...
Tak, to się zdarzało.
Ale historie w tych w Niemyjach Nowych.
Tak, tak.
Ludzie drodzy, toż to nie do opisania.
A wiecie, no to wiecie.
Do tego w żadnym przewodniku nikt nie, się nie dowie.
To
Tak, dobrze, idziemy.
Przejdziemy do kuchni, bo słuchajcie, kuchnia to takie jest serce domu, dusza.
siadać.
No to choć odwróć się dobra.
Tu już usiądziesz i tam jak gdzie.
Pan Józef, proszę państwa, lustro zrobione.
Chcesz widzenie? <laughs> No.
To wszystko jego ręce, wszystko jego ręce zrobione.
Pani Leontyno, ale pan Józef to kiedyś na tych dożynkach, na jarmarkach, nie?
Tak, tak, no to się jeździło i
Tak, tak, no to mówię, że wrócę, to co roku przyjeżdżają, nas zapraszają rok w rok. Je, tak, tak, to my tam na jarmarki, ale już skończone będą jarmarki, tak to my jeździli, ale już ani ja, ani on nie będzie, bo my chore. Już w tym roku to nas tak dobiło, że... Tak, ja byłam cały tydzień w Białymstoku w szpitalu.
Ajajaj. Pani Leontyno, ale co się dziwić, jak wy całe życie ciężko pracowaliście, no to coś.
Tak. Oj, oj, pewnie, że pracowaliśmy ciężko, bo mąż wciąż był u ludzi, bo on robił wszystko w stolarce, a ja wszystko musiałam w domu zrobić. I mleko, nie mleko, i, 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 i obrywanie mleka.
było siedemdziesiąt litrów, a na końcu wsi była e, mleczarnia.
I ja na rower czepiałam te banie.
Musiała zawieźć na rowerze.
A myśli, że ja, że mnie ktoś
<laughs>
No, rowerem trzeba było wieźć?
może bańkę rowerem.
A jak no?
Myślał, myślę, myśli pan, że mnie ktoś pomógł tam bańkę podnieść, a to było wysoko, bo była taka ławka.
Trzy bańki, trzydziestka i dwie dwudziestki. No, no, no na rampę się było bańki wsadzać.
Ja nigdy nikogo nie prosiłam, ja sama wylewałam, nawet miałam trzydzieści litry takie banie duże. I ja sama wylewałam, a teraz wszystko się robi.
No trzydzieści po dwadzieścia dwie.
Tak.
No to,
Ale już nie ma y, mleczarni.
Nie, nie, tam już państwo takie ze Śląska kupili i, i mieszkają tam, tak.
To, to wszystko teraz przyjeżdżają, zabierają lekko.
Dobrze, proszę, będzie pan dzień.
A mieliście kiedyś na wiosce sklep?
Dobra.
A to w tym starym domku.
Był, tak?
Tak, to ten stary domek to był sklep tutaj u nas. To wiesz, taka była bieda. Zawsze jak tylko tu przywozili, ale my tu dobrze żyli ze sklepowym, to zawsze nikt nie miał to, co ja miałam, bo on tutaj przyjeżdżał i wszystko, i kawa, nie kawa, wszystko było noszone, także my nie
A. O jak.
I tu, to tutaj to...
mieliśmy.
Pani Leontyno, ja chciałem podziękować za
Proszę.
Ale...
herbatkę i za gościnność.
Nie, no to nic złego, to trzeba tak.
Proszę powiedzieć, jak się poznaliście.
<laughs> Ja grał.
Jak się poznaliśmy, on grał z moim bratem, byli w wojsku.
<laughs> Był muzykantem.
I przyjechał tam po parę groszy, żeby tato dał dla tamtego, bo oni w Ornecie byli. To ci ja, słucha pan, ja piętna, siedemnaście lat skończyłam w marcu, piętnastego, drugiego września braliśmy ślub.
Ja w tym to zapoznał ją.
To jeszcze nie to, że ja tam byłam w ciąży, nie to, że ja, nie broń Boże, ale jeszcze ksiądz jeździł, no bo tak, tak rodzice powiedzieli, kiedyś to tak nie było jak dzisiaj. Już jak chodzi, to trzeba się żenić i brać ślub od razu, nie tak jak chodzą po dziesięć lat i później się rozchodzą. No i poznaliśmy się, no i przyszli, a on tylko był z mamą. Był, bo on tutaj był, no i przyszłam, z teściową żyłam dziesięć lat. dziesięć lat byliśmy, ale była bardzo dobra kobieta, tak jak była teściowa moja.
Każdemu takiej życzyć.
To każdemu, ale powiem panu szczerze, mieliśmy trzy córki i każda poszła do teściowej i do teścia. Każda jedna i niektóra się nie odłączyła. Razem mieszkali do śmierci z teściami.
Do śmierci.
Tak powinno być.
Tak, bo jedne mamy w Zielonce córki, jedne mamy w Radziszewie, ona jest nauczycielką, uczy w Łempicach. Też poszła już na emeryturę, bo w wrześniu, ale nie, jeszcze pójdzie, emeryturę naliczyli, ale jeszcze będzie uczyć, bo co będzie robić?
A powie pani, mąż pięknie grał, a, a jak śpiewał? Ładnie śpiewał?
On tak do śpiewu to też śpiewa i w kościele jak potrzeba, ale tak tylko, ale powiedzieć, że żaden wnuczek ani wnuczka nie poszła do harmonii, nie grała. No nie mieli do tego daru. A brat mój to przyjeżdżał, to on na, na klawiszach on jemu zaznaczał, tak chciał się nauczyć, nie nauczył się, to musi być w genach, bo inaczej się nie nauczysz, jak nie ma
Taki słuch muzyczny trzeba
No
słuchu.
mieć, żeby...
tak, no to, to, to nikt się nie patrzył, tylko się grało i koniec, a nie, nie tam to wszystko.
No a teraz, i niech pan powie, cztery lata temu byliśmy w Czyżewie na targu i tam stoi dwie harmonie. On mówi, a ja pójdę, zobaczę. On do sprzedania ten człowiek przywiózł. Pójdę. Wziął, panie, Nawet nie umiał zagrać. Palce.
O, o, mnie odleciało wszystko, nie?
Nic. Wziął tę harmoń.
Ale ja nie mogę wyżej podnieść jak o tako.
Mhm.
Kurwa.
Mhm.
Bo ma strasznie tu wy, wymielone ręce takie, wie, i nie, i nie zagrał na tej harmonii.
Wziął ten harmon, to kurwa,
Bo pan Józef ostatni raz to kiedy grał?
A to już wie, już Paweł ożeniony już przeszło dwadzieścia lat, a my tę harmonię oddali tu dla ciotecznego brata.
o, <laughs> tak gdzieś ze trzydzieści lat bite.
I on był organistą i on wziął tę harmonię, ale nie wiem, czy on tam ma, czy nie, nikt się nie pyta.
Oddał im za darmo ten harmon.
Oddaliśmy, to nie trzeba się pytać.
A dał konia. <laughs> Przepadło to. Przyszło to jego trochę kuzy, kuzyni i to, a, to.
Mhm.
Tak, tak, to tak, że no to takie
Oj. Piękna, piękne wspomnienia.
<laughs> Tak.
wspomnienia mamy. Z sąsiadami żyliśmy i żyjemy w porządku, nigdy u nas zwady nie było. I także z sąsiadami, i mąż u nich chrzcił dzieci, oni jego tak chrzcili, tu u sąsiadów też, też w kumach była teściowa, także, że, że w sąsiedztwie tak jak w rodzinie u nas było. A teraz co się porobiło, że jeden drugiego nie zna. Teraz nie znają się ludzie w ogóle.
My w życiu, rozumiem, się nigdy nie pokłócili. Nieraz pogadali sobie tak jak trzeba, ostro, rozumiem. Ale żeby,
U nas nie było.
żeby nocy może tym sobie, potem tym sobie, nie, nie było tego w życiu. Było u nas, nieraz poharkał się, no ale wie, ale to tylko
No to cię to różnie bywa.
Zawsze do siebie z szacunkiem, prawda?
mowa tylko.
Tak, zawsze.
Tak.
U nas tak nie było, tak.
Tam nie było mowy.
A mąż mnie w życiu nie popchnął, ani w życiu u nas nie było, żeby on mnie tam popchnął, czy...
Dalej już. Ale no, <laughs> bo ty była...
A język to każdy ma.
<laughs>
Giętki. Ale co do tego, to u nas tego nie było. I córki tak samo żyją, tak jak trzeba.
Nie, tego nie było.
Daj Boże, tak żyli jak potrzeba.
No a je, panie, tak u ludzi, że tygodniami nie rozmawiają. Ja to nie wyobrażam sobie, jakie są tam głowy. No, tak to wygląda u mnie, a u innych inaczej, no prosta sprawa. No.
Zobaczcie, że kiedyś nie, nie chodzili ze sobą młodzi długo, nie?
Absolutnie kiedyś tak nie było, najwyżej dwa, trzy miesiące i koniec.
Tak, tam nie było. Ja to no to...
Ja to nic nie mówię, bo moja wnuczka chodziła trzy lata, jedna i druga, no ale później wzięli ślub i żyją tak jak trzeba, a wnuczek jeden już cztery lata chodzi dziewucho i też mieszkanie, wszystko mają, ale jak przyjadą, babciu już, już, bo już sala będzie zamówiona. Będzie zamówiona sala, ale na razie tam się nie podobi. Tylko żyją sobie, pracują i...
Tak, to.
Dwa, trzy miesiące kiedyś i wsio
Tak, tak,
Tak.
tam, tam.
teraz to już wiadomo.
Jak się grało, to tych panienków było brudno, ale co tam to gadać? To się tam ja nigdy się nie tam nie pchał do...
Tam.
A ilu kolegów było?
Ale,
A ile wódki wypili za, za, za
ale ja
O.
remizą?
nie pił, ja pił wódkę, dwa, trzy kieliszki wypiję,
On nie pił.
Nie, żeby się na, na
a, a
Mąż, mąż,
tego.
sąsiadom bez siebie podawał.
mąż nie był pijakiem.
Jak tego. Ja w życiu się nie napił.
On nie był pijakiem w życiu.
Ale kiedyś więcej pili ludzie, czy teraz?
Nie wiem.
Ja wiem, mnie się zdaje, że, że pili kiedyś, bo nawet na tych weselach, to przódy było tych pijaków pełno, a teraz jak wesela, to nie, nie widać, żeby jakiś człowiek był pijany.
Pili kiedyś to jest dobrze, ale teraz, teraz nie ma. Nie ma się teraz.
Samochodami, samochodami
Kiedyś, kiedyś
Tak, też samochody, tak.
wracają, wie.
robili te wózki, panie, to tam to się.
Ale nie byli tak, ale kiedyś tak.
Robili, czyli była samogona, nie?
A, ale w domu u nas
Bardziej.
Tak, ale to ci my robili, swo, swo, tak, nie
ja sam robił, to, to, to było tak czasem.
Było.
ma, tak, same.
A,
Ale i ta samogona co, głowa nie bolała po...
a, ale to, to luks wódka była samogon, wiesz, bo to szpari, wszystko, to, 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 to wykluczona sprawa była. Wypił, kieliszek dwa czy trzy, to poszedł tak samo, nic się nie stało.
Słuchać, panie, my nie kupujemy tej wódki, tylko też ja, mamy te pigwy, te wszystkie owoce, to też nalewamy soki, a później mam takiego w rodzinie, co on tam jeździ aż za łapy, bo tam jak ktoś robi legalnie jakoś ma, no to przywozi nam, ale ta samogona nie śmierdzi, ani nic, tak jak spirytus, tylko on nie ma dziewięćdziesiąt, tak zawsze zdjęcie tu tak bada, to tak ma sześćdziesiąt parę i ta nalewka stoi,
Tak.
A teraz do obiadu kieliszka dla zdrowotności wypijecie?
tak. Mąż może wypić, a pan wypije? Nie wypije.
Nie, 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 ja w ogóle nie piję, tylko ja, ja, ja się pytam y, wasz...
Ja, ja też nie piję. Mąż może wypić. Mąż wypije.
Tak, tak, ja i teraz wypiję to.
Nie, no, nie, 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 ale ja nie, nie,
Mąż, mąż wypije.
Nie, nie, nie.
Ale, mo, ale mąż i tak.
nie, nie, ja tylko chciałem się zapytać o sekret takiego długowieczności, nie, że
Nie, tak,
Nie, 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 nie,
trzeba jednego
ale mąż,
nie, tak, tak, tak.
wypić, wie,
ale mąż od
Ja
wiecie.
czasu do czasu pije, tak.
taki jeden co raz wypiję pan.
Ja to, ja to
Jeden co, bo mój dziadek tak zawsze,
Tak.
opiję, ja to, ja to piję, to o co
słuchajcie, jednego tam,
To nas
stoi.
a,
całkiem, to,
witaminy.
Tak, to witaminki.
to całkiem tak, gdzie kieliszek wypił, to całkiem jest.
Witam. A jak przyjdzie sąsiad, to dwa i wsio, ale nie, żeby się tam więcej.
A więcej to nie, tak, to nie było mowy.
Absolutnie, on tylko jednego wypije tam po obiedzie, zaraz inaczej żołądek pracuje.
Nic, jeszcze sąsiady.
A jaki jest jeszcze wasz sekret, że tak długo w dobrym zdrowiu żyliście?
No ja wiem.
Ciężka praca.
Ciężka praca była, naprawdę była ciężka praca. Wierzy pan, córki też uczyli się i studiowali. Wszystkie zaraz tu pokończyli, tak zaraz poszli na studia. To też nie było tak słodko jak, tak,
Panie, i dla każdego ja stół i dwanaście krzeseł zrobił.
O.
Tu dlatego do, do Jarnąt to musi ma ze cztery i pół metra ten stół długości, bo taka chałupa.
czternaście.
Ja to bym bardzo chętnie się zgłosił, tylko że no
A może...
Proszę pana, u
już
<laughs>
niego,
szkoda mi pani Józefa i pana wykorzystywać, bo już się swoje lata ma.
ale słuchać,
Nie, nie, ja już nie będę robił teraz.
No, no, bo to właśnie, stolarka to...
Ja do tego stołeczek tylko się będzie robił, taki.
pan, żeby do córki tam zajechał, oni mają to wszystko w drzewie porobione, tam w Jarnontach, jakie oni mają podbitki porobione, wszystko.
Ale ojej, no. Wszystko ja, no.
Ale wiecie co?
Wiernontach.
Powiem wam jedną rzecz, że bardzo się cieszę, że taki stołeczek dla swojej teściowej zawiozę.
No
Od pana.
No, no.
wiecie.
Nie,
Tak, bo o to malutki jest.
No to ten mały, to dobrze, że jeszcze był, że zrobił ten mały jeszcze, tak.
tak, a gdzieś i stać, to wiesz, i stać, sanie zajrzyj gdzieś, to, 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 to.
To dobrze, że zrobił ten mały, bo nie było.
No już chyba ostatni, wzi- no już.
Na rynku tak się pytali o te
<laughs> No.
Od...
małe, a nie było, a teraz on jakoś troszkę tego to na jesieni zrobił.
No, panie Józefie, tak się to <laughs> bardzo dziękuję, no.
Ale ja dziękuję. Tak. Robię raz u chłopa, rozumie, leży tu chłopu parę pa, pa, papierków, pa, tych pieniędzy tu, tam. I on przyjeżdża i zostawił mnie, rozumie, ja robię, on przyjeżdża, mówię, panie, te pieniądze jakby zginęli, to kto to by
Odpowiadał.
na mnie? On mówi, co pan? Kto te pieniądze weźmie? Nie, nie boi się, mówię, panie, drugi raz ja bym wziął, żebym kazał panu pozbierać, bo ja nie widział tylko po tym, tak ja robił.
Ale dziś nawet ktoś z ulicy wejdzie i różnie może być, tak, nie daj Boże,
No o tym to, to mówić, panie. Ale
No, teraz słuchajcie.
tak.
nic tym, że, panie, ile ja u ludzi, nic tym nie przegadał nigdy. Ile tam powiedział, to mnie każdy rozumiał obie. Najwyżej tylko pogadali za ile mogę wcześniej, ale
Bo tam u tej Kasi to on też te bazerię to wszystko robił, tam w tym domu. Niby jak.
A jakbyście wskazówki dla młodych ludzi, to co byście powiedzieli? Co w życiu jest ważne? Czym mają się kierować?
To jest ważne, żeby były się zgadzali, jak się pobiorą, żeby się zgadzali i nie odeszli od wiary.
o to chodzi.
To jest najważniejsze, żeby żyli
Wartości, żeby...
Ja, panie, w kościele to nie był tyle, jak był w szpitalu.
wartości, żeby nie odeszli od wiary.
A tak to nie ma u nas mowy, żeby nie iść w niedzielę do kościoła.
Nasz, nasz niedziela.
Tam jeszcze tego nie było, żeby jak się ja w domu, żeby w kościele nie być.
Bo teraz to młodzież odchodzą na...
Bo kiedyś, panie, trzeba było jechać do, bo my w tym, nasza parafia winna, to dziewięć kilometrów, a do Rudki trzy mieli.
Winna była, winna. Na piechotę.
To do Rudki. To panie, te chłopcaki nas tam popychali. Jak ja taki chłopcak był mały, się zajrzy tam do...
To była włościańska wioska, to to niby tak.
Bo kiedyś małe się przy, przy ołtarzu się stojało.
Oni, że to szlachta derli się.
To te Rudkie popychali nas tam, kurwa. Nie daj panie.
A, a, a wiedzie dwunasta, to jeszcze gnali z kamieniami, bo to wie, takie byli ludzie kiedyś byli takie gorsze gdzieś, tak.
Aj, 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 aj. Tacy ludzie no, nie tego.
Wnuki lubią słuchać opowieści babcia i dziadka.
Ta, ale pewnie, że lubię.
<laughs> No.
Lubią właśnie.
On wesoły taki chłopak.
O. No i babcia, nikt nie zrobi takiego ciasta, czy takich, takiego jedzenia, nie?
No.
Tak, dawniejszego
To, da,
Ale weź.
nie ma.
to tylko u babci tak będzie smakowało.
Tak, ale teraz już i ta moja córka, ta co tu w Wiernontach, to ona to objęła. To już taka gospodyni.
Lubi też zrobić, tak.
Ona z niczego Zrobi we łoka.
To, to jest, trzeba to, trzeba to
To zależy, tak.
To musi tak, tak.
kochać, żeby tak dobrze wyszło, nie?
No.
<laughs> Nie wyjdzie tak na siłę.
Ona zrobi we mnie, bo tamte to wiadomo, ta w Zielonce to ona ma dwa biura, bo ubezpieczenie to ma jedne w Radości, jedne tu w Zielonce, to syn tam w Radości, ona tu, to tato nie ma czasu, z tych pudełków tylko.
No. Tak.
A tam w Radziszewie to wiadomo, jak przyjdzie ze szkoły, to tylko, że już teraz nie chowają tych krów, bo już zlikwidowali.
Czego wam można życzyć?
Zdrowia i żeby nie bolała ręka. Więcej niczego nie chcę.
Do tego życzę, żeby ręka nie bolała.
O.
Pan Józek, żeby jeszcze mógł porobić w, w, swojej, w swojej pasji.
Tak.
Wie.
Bardzo dziękuję za pyszną herbatkę.
To taka owocowa.
Ale...
Taka.
Tak, taka była zielona, super była. Bardzo mi smakowała.
No ona taka, te zielone to najlepiej się pije, tak.
Niech wam się darzy, bardzo miło. Dziękuję za wszystkie opowieści.
Ale nie ma za co tam, panie,
Dziękuję serdecznie.
By, było to bardzo ciekawe.
tam, to, to tam u nas to tam,
Jeszcze poczęstuję się na drogę. Bardzo proszę.
u nas stale ludzie, wie, jak, jak, to, to,
Najpiękniejsi. Właśnie.
A ile nam Pan Bóg da przeżyć, jeden Bóg tylko wie, tak.
bo, to, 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 to nie wiadomo jak tam, tam, ale, ale z ludźmi to my całe żyli,
Już ten wiek to już wiadomo, że bliżej jak dalej. Każdy wie, ja piętnastego marca skończę osiemdziesiąt lat.
tak, i wiadomo, że przychodzi.
To co to wymagać zdrowia? Nie ma o czym mówić.
Hmm.
No ja siedem lat młodszy. <laughs>
Młodszy, starszy.
Starszy, starszy.
No, no się mówi.
<laughs>
No a pan młody duchem w ogóle.
<laughs>
<laughs> Bo to chyba też ważne, nie?
Tylko że on takie już troszeczkę za, takie zapominać też.
No. Włosy to ja miał, kur, ej.
Kręcone?
Nie, nie, on ogromnie, to dwie córki, to takie warkocze mają, a wnuczka to już obcinała cztery lata, cztery razy, ale ma zatyłek, jak rozpuści.
Nie, takie. Po, po prostu się nie dawali mnie do góry zaginać, jak nie miał włosy, potem <laughs> przepadło, kurde.
Tak, i ono, takie włosy, to dwie mieli jego włosy, a jedna ta w zielonce takie szczupłe jak u mnie.
No, cały czas miał, jak i, i siedzenie jeszcze to miał, jak rozumiem.
Ale ta moja wnuczka w Warszawie studiuje.
Słuchajcie, ni- nic nie jest na wieczność, nie?
Tak, studiuje geodezję.
O wszystko trzeba po prostu dbać.
Tak. Zadowolona już ostatni rok, już teraz pozdawała, to tylko teraz obroni, będzie pisać pracę i już skończy.
To trzymajcie się, zdrówka dla was.
Dobrze, dziękuję serdecznie.
Nawzajem, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.